Automatycznie mierzy mój cukier co minutę i ostrzega mnie, gdy jego poziom jest zbyt wysoki lub zbyt niski. Nie muszę nakłuwać palców, dzięki temu czuję się bezpieczniej zarówno w dzień, jak i w nocy. Freestyle Libre dwa. Zapytaj swojego lekarza lub dowiedz się więcej na stronie w w w kropka libre kropka p l. Wyrób medyczny objęty rozszerzoną refundacją N F Z od pierwszego stycznia.
To ty powinnaś jej pilnować, a nie ta kuchta. Ta dziewczyna uratowała dziecko. Nie zbliżaj się do mojej rodziny. Ukrywasz coś strasznego. Szukają cię z powodu zabójstwa męża. Tu cię znaleźliśmy. Chcę wiedzieć, kto za tym wszystkim stoi. Muszę uciekać.
Akacjowa trzydzieści osiem. Od poniedziałku do piątku o osiemnastej czterdzieści pięć w Dwójce.
Tłumaczy mi pan, co pan robił wczoraj w moim domu? Z moją córką?
Schrzaniłeś robotę, więc nie licz na żadne pieniądze.
Albo pan płaci, albo widzimy się w sądzie.
Mamy jeszcze jeden problem.
Warto, żeby to nagranie przejrzała policja.
Barwy szczęścia od poniedziałku do piątku o dwudziestej dziesięć w Dwójce.
Dziś wieczorem w Dwójce. O dwudziestej pięćdziesiąt pięć M jak miłość. O dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt pięć Ratownicy w akcji na sygnale. A następnie namiętność i intryga w serialu Izabela, Królowa Hiszpanii.
Naczynia umyte w zmywarce nie zawsze są suche i lśniące, ale absurdem byłoby polerować je ręcznie. Dlatego używaj płynu nabłyszczającego Finish, rekomendowanego przez producentów zmywarek. Płyn Finish przyspiesza schnięcie naczyń, zapobiega zaciekom i chroni szkło przed matowieniem. Satysfakcję z użycia potwierdza aż dziewięćdziesiąt dziewięć procent testujących i tyle samo poleciłoby go swoim bliskim. Finish. Zaufaj ekspertom.
Bo w Media Expert taniej masz. O tak, taniej masz.
Wielka wyprzedaż w Media Expert. Na przykład Android T V Sharp pięćdziesiąt pięć cali, kinowa jakość obrazu z Dolby Vision, dźwięk Harman Kardon. Teraz z kodem wyprzedaż trzysta złotych taniej. Laptop Lenovo IdeaPad Gaming trzy, grafika Nvidia GeForce R T X, pamięć szesnaście giga. Teraz z kodem wyprzedaż siedemset złotych taniej.
Bo w Media Expert taniej masz.
Rodzina Ziółkowskich to naturalni eksperci w dbaniu o siebie każdego dnia. Pomaga im w tym mięta, czystek, a nawet rumianek. Zielnik polski od Herbapolu naturalnie zbliża wszystkie polskie rodziny. Herbapol. I dzień smakuje lepiej.
Nowa kolekcja Cardiobany dostępna wyłącznie w Pepco. Sportowe biustonosze oraz topy już za trzydzieści złotych. Modelujące leginsy za jedyne pięćdziesiąt złotych. Oraz bezprzewodowe słuchawki tylko czterdzieści złotych. Odkryj całą kolekcję Cardiobany w niesamowitych cenach.
Już w sklepach. Pepco. Poczuj jakość, pokochaj cenę. Od teraz gazetki Pepco tylko w wersji online.
Xenna Extra Comfort. Gdy męczysz się z zaparciem. Wystarczy jedna tabletka, by usuwać zaparcie.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Marta ma misję urodziny. Zdąży, bo za parking płaci w I K O przez asystenta głosowego. I już. P K O Bank Polski sprawdza się w działaniu i kolejny raz jest bankiem roku w Polsce według The Banker z grupy Financial Times.
Wyobrażacie sobie coś takiego? Albo to? To byłby absurd. A ręczne mycie naczyń? To dopiero absurd. Bo marnuje ogromne ilości wody, której wkrótce może zabraknąć.
Dlatego kupiliśmy niezawodną zmywarkę Bosch oraz skuteczne kapsułki Finish i oszczędzamy osiemdziesiąt litrów wody przy każdym zmywaniu.
Zmywarka Bosch i kapsułki Finish razem usuwają wszystkie zabrudzenia i zapewniają olśniewająco czyste naczynia. Bosch i Finish. Mniej wody, więcej czystości.
Uh, uh, oh. Amazing, dazzling, thing is so reliable, thrilling, refreshing, yo, the thing's unbeatable, crazy, jazzy, almost unbelievable, satisfying cleaning, totally unstoppable. That's right. Cillit Bang is so fantastic. Uh, uh, oh. Amazing, dazzling, thing is so reliable, thrilling, refreshing, yo, the thing's unbeatable. Cillit Bang is so fantastic.
Airwick. Zapachy Airwick są wzbogacone o naturalne olejki eteryczne, aby stworzyć wyjątkowy nastrój i prawdziwie zimową atmosferę w Twoim domu. Bądź w kontakcie z naturą w tym magicznym czasie.
Teraz oszczędności szok w Kauflandzie. Od poniedziałku do środy ser Gouda Mlekpol z Lady z kartą Payback dwa pięćdziesiąt dziewięć za sto gramów, a wszystkie wędliny w plastrach z Lady minus dwadzieścia procent. Naprawdę niskie ceny. W Kauflandzie.
Odkryj moc witaminy C i niacynamidu w nowym serum Garnier Vitamin C na przebarwienia. Silnie skoncentrowana formuła, klinicznie potwierdzone rezultaty. Redukcja przebarwień o czterdzieści trzy procent. Ciesz się pełną blasku skórą z nowym serum Vitamin C od Garnier Naturalnie.
Moja szczęśliwa koszulka.
Pachnie zwycięstwem.
A to moja do zadań specjalnych.
Co zrobić, by nie zafarbowała?
Moja sukienka idealna.
O nie!
Idealna do pierwszej plamy. To tata pokaże.
Jak dbać o ubrania bez tylu dodatków. Już jedna miarka nowego Vanisha w żelu z aktywnym tlenem dodana do każdego prania usuwa plamy, brzydkie zapachy i chroni kolory przed zafarbowaniem. Bez tylu dodatków. Ubrania żyją dłużej. Z nowym wielofunkcyjnym żelem Vanish.
Na program zaprasza jego sponsor, producent leków Hascovir Control na leczenie opryszczki i Hascovir Control Max na zapobieganie jej nawrotom.
Insulan. Na utrzymanie prawidłowego poziomu cukru we krwi.
Sponsorem programu jest producent leku Detritin na niedobór witaminy D.
Witajcie, moi drodzy kulinarianie. Dziś zabieram was do wsi Szczechy Wielkie na kolejną wyprawę kulinarną.